Przy piłce Krawczenko, lewa noga. Walczy o nią powietrze Samodin, ma dużo czasu na dobre przyjęcie piłki i sensowne rozegranie. Kowalczyk, widzimy statystykę czasu przy piłce, jest szansa dla wicemistrzów Polski, będzie 2-1 Nowak, gol! Gol! 21 minuta, Dawid Nowak, znów rzucamy piłkę za obrońców Dnipro, znów szybkość, znów zdecydowanie Dawida Nowaka i mamy gwiazdę tego spotkania.
Świetna akcja Dawida Nowaka. Kowalczyk długą piłką prostopadłą uruchomił Dawida Nowaka, który wygrał pojedynek główkowy.
Miał czas Kowalczyk i naprawdę to jest znakomita piłka. Nowak tutaj oszukał bez kłopotu próbującego wymusić na arbitrze odgwizdanie przewinienia rzutu wolnego Denisowa. Ale tam faulu nie było. Nowak potem już wykonał to, co naprawdę umie dobrze robić. I mamy, proszę Państwa, pierwszego gola.